Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może zmienić Twoje podejście do pracy i realizacji celów. O planowaniu. Wiele osób czeka na motywację, by zacząć działać, ale prawda jest taka, że motywacja jest kapryśna i często ulotna. Planowanie jest dużo skuteczniejsze. Dlaczego? Bo plan to mapa działania. To sposób, by przełożyć swoje marzenia na konkretne kroki. Ludzie, którzy odnoszą sukces, wiedzą, że bez planu nawet najlepsza motywacja może szybko wygasnąć. Plan pomaga zorganizować czas, energię i zasoby. Jak więc zacząć planować? Po pierwsze, określ swój cel jasno i konkretnie. Potem podziel go na mniejsze zadania, które możesz wykonać krok po kroku. Na przykład, jeśli chcesz nauczyć się nowego języka, zaplanuj codzienną krótką sesję nauki, zamiast próbować uczyć się wszystkiego naraz. Po drugie, ustal priorytety. Nie wszystkie zadania są tak samo ważne. Wybierz te, które najbardziej przybliżą cię do celu. Po trzecie, zaplanuj przerwy i czas na odpoczynek. Długie godziny bez przerw nie są efektywne. Mózg potrzebuje regeneracji, by pracować na najwyższych obrotach. I na koniec, bądź elastyczny. Plan to nie sztywne ramy, a przewodnik. Jeśli coś nie idzie zgodnie z planem, nie zniechęcaj się. Zmieniaj go, dostosowuj i idź dalej. Podsumowując, motywacja jest ważna, ale to planowanie pozwala działać konsekwentnie, nawet gdy motywacji brak. Planuj cele, dziel je na mniejsze kroki, ustal priorytety i pamiętaj o odpoczynku. Dzięki, że byłeś dziś ze mną. Jeśli chcesz więcej praktycznych porad, nie zapomnij zostawić suba i łapki w górę. Do zobaczenia następnym razem.